Dosłownie kilka. Jest zimno, każdy szybko pomyka tutaj, nie ma czasu na długie historie. Okazało się, że mamy około 28 sekund, żeby skupić uwagę, bo inaczej pójdziesz sobie albo wyłączysz nasz filmik. Ale wiecie, rzecz, która jest dzisiaj dla mnie bardzo ważna, brzmi w ten sposób. Gdybyś się dowiedział, że jest jakieś niesamowite lekarstwo na śmierć, że możesz odwrócić pewne procesy, że kogoś, kogo kochasz, możesz powołać znowu do życia, jeśli umarł, i że sam możesz zmartwychwstać, to twoim obowiązkiem byłoby się o tym, byłoby podzielenie się z tą rzeczą z innymi ludźmi, żeby oni też mogli odwrócić proces śmierci. I ja się dowiedziałam, że istnieje sposób, żeby odwrócić proces śmierci. Ten sposób to była jedyna możliwa droga dla ludzkości. Wiecie, odkąd pojawił się człowiek na ziemi, to postanowił zbuntować się wobec Boga. I już pierwsi ludzie postanowili zrobić odwrotnie, niż Bóg im powiedział. Ale to nie była tylko ich wina, bo każdy kolejny potem też grzeszył. Jest napisane w Piśmie Świętym. Wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. To jest dobra wiadomość. To jest wiadomość, że każdy z nas jedzie na tym samym wózku. I dla każdego z nas jest teraz tylko jeden, jedyny ratunek. Każdy bez względu na to, czy uważa się za dobrego, czy nie, czy robi dobre uczynki, czy nie, czy jest skończonym zerem i opadł na samo dno. Dla każdego jest ta sama szansa wyznaczona przez Boga do tego, żeby zbawić ludzkość. Nie było innej możliwości, żeby uratować człowieka z jego grzechu. I Bóg zdecydował się na desperacki krok. Zesłał swojego Syna na ziemię. Jego Syn przeżył 33 lata, nie popełnił żadnego grzechu, a potem zdecydował się umrzeć na krzyżu za każdy grzech. Za mój, chociaż ja byłam z pozoru dobrym człowiekiem, ale też popełniałam grzechy i za moje grzechy też Jezus umarł. I za grzechy tego, kto przez społeczeństwo jest odrzucony, kto może leży gdzieś w rynsztoku. I za tego człowieka grzechy też. Bóg nas zrównał ze sobą i powiedział, każdy jest do niczego bez Jezusa Chrystusa, ale tym samym wszystkim dał tą samą szansę swojego Syna i powiedział, jeśli uwierzysz w to, co On dla ciebie zrobił, nie staniesz na sąd. Wszystkie twoje grzechy zostaną przebaczone, dlatego że ktoś został ukarany za to, co ty zrobiłeś. To tak, jakbyś popełnił przestępstwo i ktoś poszedł za ciebie odsiedzieć te lata w więzieniu. Tutaj było gorzej, bo ktoś musiał umrzeć i Jezus się zdecydował umrzeć. I jest napisane w Piśmie Świętym, że darem łaski Bożej Nie z uczynków, żeby cię ktoś nie chlubił, tylko z łaski, przez wiarę w prezencie dostajesz ratunek ze swoich grzechów. Bóg przyszedł, dał swojego Syna i jeszcze powiedział, nic nie musisz robić, daję ci to w prezencie. Jeśli uwierzysz, to dzisiaj stajesz się w moich oczach świętym i nie staniesz na sąd. Jesteś zbawiony, nie idziesz do piekła, przeszedłeś ze śmierci do życia. Wszystko, co musisz zrobić, to uwierzyć. Czy to jest dużo? To jest bardzo dużo, bo to przedefiniuje twoje wartości. Bo jeśli zdecydujesz się w to uwierzyć, to okaże się, że inne rzeczy nie mają znaczenia. To okaże się, że te wielkie fortuny, za którymi gonimy, to wielkie wykształcenie, te sukcesy prywatne, one są nieważne. Bo najważniejsze jest to, czy będziesz żył wiecznie. Wszystko tutaj trwa kilkadziesiąt lat, a potem do piachu. Ta istota myśląca, która szuka sensu, ona idzie tylko do piachu? Nie, bo Bóg przewidział ze względu na nas coś lepszego i chociaż nie byliśmy nic warci, to posłał swojego Syna i powiedział, że ten, kto uwierzy, nie będzie sądzony. Wiecie, jest taka historia w Starym Testamencie. Naród wybrany chodził po pustyni i narzekali bardzo dużo i była na nich zesłana taka kara, że kąsały ich jadowite węże. I oni zaczęli prosić o pomoc, żeby był jakiś ratunek od tych węży, umierali od nich. I Bóg powiedział do Mojżesza, ich przywódcy, w ten sposób. Zrobisz węża miedzianego i postawisz go. I każdy, kto zostanie ukąszony przez jadowitego węża i spojrzy na tą rzeźbę węża, to nie umrze, tylko przeżyje. I wiecie, w Nowym Przymierzu Jezus jest właśnie przyrównany do tego posągu węża miedzianego. Dzisiaj każdego z nas ukąsił grzech. Każdego z nas ukąsiła choroba, każdego z nas ukąsił jakiś demon. I Bóg mówi, kto spojrzy na mojego Syna z wiarą, ten zostanie uleczony. Zostanie uleczony ze swojego grzechu, ze swojej choroby, ze swojego zniewolenia. Wiesz, to się może wydawać bardzo skomplikowane, ale w praktyce to wygląda tak, że wchodzisz do swojego pokoju, zamykasz drzwi, padasz na kolana i mówisz do Niego: Boże, zgrzeszyłem przeciwko Tobie. Nie ma ani jednego sprawiedliwego, ja też nie jestem sprawiedliwy, potrzebuję Jezusa, potrzebuję Twojego Syna. Jestem grzesznikiem, ale wierzę, że On zmarł za moje grzechy. Proszę Cię, żeby On się stał Panem w moim życiu. I On przyjdzie do Twojego życia i zrobi w nim rewolucję. Wiecie, kiedy Jezus chodził po ziemi, mógł być w jednym czasie, tylko w jednym miejscu.
Ale kiedy odchodził, powiedział: zsyłam wam Ducha Świętego. Lepiej dla was, żebym ja odszedł. Dlatego, że Duch Święty dzisiaj we wszystkich tych, którzy narodzili się na nowo, tych, którzy wierzą, zostali ochrzczeni Duchem Świętym. On w nich mieszka w wielu miejscach na tej ziemi i może się przez nich przejawiać. W różnym czasie i w różnym miejscu. Tak dzisiaj ten Święty Duch przejawia się przez nas. To my dzisiaj głosimy o zbawieniu. My dzisiaj nakładamy ręce na chorych, aby byli uzdrowieni. My dzisiaj mamy moc wypędzania demonów. Jeśli przychodzisz tu z jakąkolwiek potrzebą, jeśli szukasz prawdy, podejdź do nas. Będziemy się o ciebie modlić, będziemy cię uzdrawiać, będziemy cię uwalniać, będziemy cię prowadzić do zbawienia.